Międzynarodowe Centrum Edukacji o Auschwitz i Holokauście oraz Towarzystwo Opieki nad Oświęcimiem zorganizowało sesję edukacyjną Getta w Zagłębiu Dąbrowskim w sześćdziesiątą piątą rocznicę likwidacji. Podczas całodniowego seminarium uczestnicy odwiedzili muzea w Sosnowcu, Będzinie, Dąbrowie Górniczej i w Chrzanowie.
Zorganizowaliśmy te warsztaty dla nauczycieli historii języka polskiego szkół, z którymi współpracujemy, z województwa śląskiego oraz dla przewodników muzealnych.
Podczas seminarium duże zainteresowanie uczestników wzbudziła prezentacja multimedialna poświęcona pamiętnikom z czasów zagłady. Przeprowadził ją Mirosław Domin, wiceprezes Towarzystwa Opieki nad Oświęcimiem.
Pozostał po nich ślad. Wzięło się to z tego, że natrafiłem na, znaczy może nawet nie natrafiłem, ale wcześniej czytałem y, pamiętniki Anny Frank, innych żydowskich dzieci, które w czasie okupacji, no, w tym trudnym okresie spisywały swoje pamiętniki. Ponieważ akurat warsztaty były na terenie Zagłębia, a przeszło dwa lata temu wybuchła taka dosyć ciekawa sprawa, mianowicie odnaleziono mm, pamiętnik y, Rutki Laskier, zagłębiowskiej Żydówki, która tu w Auschwitz w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zginęła. Także no, był to taki bodziec do tego, żeby przypomnieć ludziom, mieszkańcom, nauczycielom, wszystkim zainteresowanym właśnie postać tej dziewczynki.
Autor prezentacji wielokrotnie podkreślał znaczenie pamiętników spisywanych przez najmłodsze ofiary wojny.
Musimy pamiętać, że to są zapiski dzieci, niektórych bardzo dojrzałych, bo Sierakowiak miał osiemnaście lat, niektóre dzieci były w wieku czternastu lat, zdarzały się i młodsze dzieci. Zapisywały po prostu dzień po dniu lub fragmenty ze swojego życiorysa, życiorysu, yy, przebywając na terenie getta, czyli w tym takim zamkniętym środowisku, odizolowane od całego zewnętrznego świata, pozbawione praktycznie dzieciństwa i radości dnia codziennego. Jest to niesamowity materiał i dla nauczycieli, i dla młodego pokolenia, które powinno poprzez właśnie te wspomnienia tych młodych ludzi uczyć się o tym, jak, jak okupacja, jak te lata zagłady wyglądały dla ich rówieśników wtedy, jak oni to odbierali po prostu.
Towarzystwo Opieki nad Oświęcimiem ma już gotowy program przyszłorocznych projektów edukacyjnych.
Chcemy cały rok dwa tysiące dziewiąty poświęcić martyrologii narodu polskiego, właśnie w oparciu o i Auschwitz, i inne jeszcze obozy koncentracyjne, gdzie będziemy kierować po prostu y, takie ścieżki edukacyjne dla młodzieży i dla nauczycieli. Także przyszły rok będzie pod kątem tego siedemdziesięciolecia wybuchu drugiej wojny światowej.